Waga ta za 14 zł z AliExpress do 1 grama i taka troszkę droższa, którą używamy w firmie. Ona jest za 600 zł, kupiona była. I kawałek karteczki. 0,1 waży. Ta sama karteczka tutaj. 0,9. O, się wyłączyło jeszcze, bo jest auto wyłączanie włączone. Zobaczmy na spokojnie jeszcze raz. O, 0,10 przed wyłączeniem i tutaj teraz tu jest 0,9. Może bardziej na środku musi być położone. 12, nacisnąłem guzik. Ten plastikowy element. 3,15 grama. 3,11 grama. 0, 0, jeszcze raz. 3,11, powtarzalność jest. A tutaj 3,15. Ale jest różnica w ważeniu. Ten element. 9,32 grama. 9,38 grama. Nie mam wzorcowych odważników, żeby to sprawdzić. O, ten jest ciężki element. 43,94. 44,06. Wyłączymy. Włączymy. Włączymy. Niech się ustabilizuje i wyrówna. Jeszcze raz powtórka, czy sam pokażę. 43,96 i ta waga za 14 zł 44,06. No pytanie, czy ta cena jest warta? To kosztowało 600 zł około, także widzicie, no i podobno do pół kilograma może ważyć. No tak, pół kilograma, a ten do 200 gram tylko.